To jest... A.
O kurwa, wesoło go.
Wessaj mnie! Wessaj.
<laughs>
O cholera, o. Ej, jego też wessało, jak wy to robicie?
Mnie wessało? Nie.
Oła.
Nasz sprzęt.
<laughs> Dawaj tą drabinę, kierowniku.
Umiesz markę to obsługiwać, czy ja mam to zrobić?
Ja umiem.
Nie, nie umiem, We, weź to sobie.
<laughs>
Czekaj, niech on to wyschnie, bo się wyjebiemy, wiesz?
Nie wyjebiemy się.
Wyjebiemy się, bo to się rusza.
Kurwa.
Nie wyjebiemy się, jak ty sobie nie radzisz z chodzeniem.
Przepraszam. Ja nie mogę na samochód wejść.
Dobra, dalej już nie mogę, panowie. Dalej już nie mogę.
Dobra, wystarczy, lecimy.
Leć, leć, leć.
O, essa? Ej, co się stało?
Nie, nic, to co?
Coś się pierdoli.
Oj, oj, oj! Nie! Nie wsiadaj do tego! Kurde.
Dlaczego?
O! A! A! Oło! Spadł z U F O.
Ja pier...
Weź na
Apteczek nie masz, czy co?
Weźmy na szpital.
No, znaczy w sensie, że ja
Apteczek...
On padł przed chwilą.
leżałem, co nie?
A, kurwa, a dobra. A to... <laughs> Przestawię to.
Nie, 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 nie! Nie, nie rób tego! Ja to zrobię, odsuń się, odsuń się od tego.
To nie.
Bo to pierdolnie.
<laughs>
O kurwica!
Dobra, jedź, jedź, jedź.
Czekaj, trzeba zwinąć tą drabinę.
O kurwica.
To tak wiesz, no tak. Trzeba jakieś takie trochę zmarszczki mieć. Wtedy byś może wyglądała jak taka mamuśka.
Trzeba mu pomóc.
Zmarszczki, zaczekaj, mają zmarszczki.
Zmarszczki. Może zacznę ćpić, pi, Jezu, chciałam powiedzieć, pić, palić.
Cicho, bo tutaj jest konwersacja o zmarszczkach i ważne jest moje zdrowie.
Ta, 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 ta. Czekamy.
<laughs> Co się dzieje?
Może nie zauważyłam.
Nie, kolega z U F O spadł.
Gdzie spadł?
Z U F O.
Z U F O.
Z U F O?
Mhm.
Co pan robi na U F O?
Aha, dobra. Nie, wiesz co, bo była bardzo ciekawa sytuacja, ja też się spierdoliłam.
Tak?
No i pewnie czekał.
Ja to przeczekałam na górze, na szczęście.